Yo, siemano, jestem Mr. Kirylos. Ze mną jest Oli i Emek Blue 9. Przywitajcie się.
Siemanko.
Nie ma.
Okej, dziś jesteśmy na ręce Quake Craft. No, chodźcie na tą drugą.
Dobra.
Jesteście?
No ja jestem.
Poczekaj.
Okej, Oli, jesteś?
Ale
Z czego to się strzela, bo ja... Kurde, zginąłem!
Emek Blue. No bo ja cię zabiłem.
No ty debilu.
<laughs> No nie.
A to już gramy, jo?
No.
A z czego tu się strzela?
Stawiając bloki.
A zabiłem gościa. Hej. No
ja nie wiem.
Ale my mamy soj. My mamy soj.
Się.
No.
A to Oliwier, sorry.
My mamy soj.
Boże.
Oli.
Mogę się.
Mamy wszyscy sobie.
Ho.
Ej, fajne to.
No mówiłem. O!
O, widzę cię! Widzę cię, gonię cię. Ej, sojusz?
Sojusz.
Nie. O, ty, tego. Załatwiłem.
No znowu zginąłem.
No kurczę.
Fuck.
No nie.
Ale nie przeklinamy, nie przeklinamy. O, MR Blue, za tobą!
Znów sobie.
Kurde, znowu zginąłem. Dla mnie to jest za trudna gra. Nie, żartuję, przecież to jest łatwe.
Ja, zabiłem.
Dawaj, wali go, dawaj, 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 dawaj. Jak? A.
Kto wygrał? Zorka wygrał grę. No ja to trwa minutę tylko.
Się.
To trwa tylko.
Co? Ja zabiłem tylko jednego gracza. Fuck.
Ja zabiłem 4.
4.
A Oli?
Poczekajcie, no bo mnie rozłączyło.
Idziemy na pierwszą arenę. Wszyscy na pierwszą arenę.
Jestem.
Czekajcie.
Ja dołączyłem do gry.
Ja też.
Oli. Oli.
No czekaj.
Ta pierwsza.
Boże. Znów mnie.
Tu ja się palę. Kąpiemy się. MR Blue.
Mam kasę 1, je.
MR Blue. Kąpiemy się. W lawie. W lawie, do lawy, kąpiemy się.
Ja się kąpię.
A, jak ciepło.
Ej, ciekawe, czy można zginąć.
Nie, nie można. A tutaj, a zimno, zimno, zimno. Weź ty, jak możesz się w takiej wodzie kąpać? To jest lepsze. No. Dobra, wychodzimy stąd, wiesz? Idziemy na tą drugą. Wychodź, naciskaj na drzwi.
Okej.
Na tą drugą. O, o. Zabiłem niektórych.
Zabiłem Zorkę.
Dobrze.
O!
Kurde, no jak?
Nie przeklinaj.
Miałem już zabić Zorkę.
Ja się odrodziłem za Julianem. No Julian! Ej, no weź MR Blue!
Co?
A.
Ja ci nie zabiłem.
Myślałem, że ty mnie zabiłeś.
Ja miałem double kill.
Julian, poddaj się. Poddaj się. No poddaj się. Ja zabiłem...
No na serio.
Oli. Oli.
Kurde, znowu zginąłem.
No nie przeklinaj.
Sorka mam. A to ty, sorry. Się przestraszyłem.
Patrz, ja mam skin nocza. Patrz na skiny czasami. Niko, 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 posłuchaj. Posłuchaj, chcę cię zastrzelić po prostu.
<laughs>
A, Magicraft jakiś.
Zabiłem z tego.
Ja zabiłem Juliana. Poważna sprawa. No jak ten gościu mógł mnie zabić? Oli, na jakiej arenie jesteś?
Ja w ogóle nie jestem czekaj.
Okej.
No jak? Zorka mnie zabija co chwilę. Idealnie w nią trafiam, a ona nie. Nie ginie.
Ja zabiłem Juliana.
Jak skończy się gra, to
Tak, tak, tak. Ona, kurde, uniki robi.
No bo się skacze. No bo się skacze. Zabili dopiero ciebie, ja widziałem.
Znowu Zorka wygrała grę, nie?
A ona ma pierwszy zestaw, co nie?
No.
MRG, jestem za tobą. Okej, i na jaką arenę idziemy? Idziemy
Dwójkę.
na dwójkę? Nie, na trójkę.
Dochowanego.
Na trójce jest fajnie. No bo jest tak naderowo. Jesteś? Jesteś.
Ale ja nie mam broni.
No ja też nie mam za 18 sekund zacząć. To jest fajnie.
Dalej
A jak sobie radzę, Zorka? Jezu, Zorka to niby taki już mistrz.
Kurde.
To jest cheater.
No. No wiem, on ma, jak to się nazywało? Tę taką kill aurę.
Ja jestem w tej mapce, która wygląda jak Nether. O!
Straciłem połączenie.
No co mnie bije?
Ja straciłem połączenie.
To z internetem?
Nie.
No nie, gdyby on stracił połączenie z internetem, to by ten. To by w ogóle z nami nie gadał już. Co nie?
Aha.
Zorka mnie zabiła. Och, ta Zorka.
Ej, nagrywamy odcinek do 10, nie?
A ty mnie też bijesz. Ten.
40. Do 40.
Dobrze. Tylko, że ty dla miał takie.
Do 10:40?
41.
Chciał.
9:41.
Tak.
Dobra.
Okej. Uj, uj, uj. No ja!
Ja zabiłem Minecrafta.
Ty mnie zabiłeś. Chyba.
Nie, ja nie zabiłem ciebie, ja zabiłem Minecrafta. No i znowu straciłem połączenie.
No co?
Fuck.
Ja nie mogę, chodźcie do biznesu.
Oli, ja cię jakoś nie widzę na ręce.
No bo ja utraciłem połączenie znowu.
Ale Oliwiera. Oli.
No bo ja straciłem połączenie, jestem teraz na biznesie.
Kurczę. Emer Blue
No co mnie zabiło? A nie, to nie to.
Ale ten... Ja właśnie byłem obok ciebie. Chciałem zabić tego gościa, ale... No Minecraft jest, zabiłem go. No nie, jestem w lawie.
Mnie co chwila wylaguje z Minecrafta, więc raczej już sobie zaraz skończymy odcinek.
No, okej.
No, ja już niestety nie zagram.
Okej. Zabijemy paru gości tutaj jeszcze. No Zorkę zabiłem.
Lol.
Jest.
Koks! Dobra, ja weszłem jakoś.
Jest.
Może wejdę do was.
Okej. No, trzeba... Ale trochę...
Trzeba tutaj rozruszać. No co mnie zabiłeś?
To nie ja.
Aha, okej.
To ten Matty Cox.
Ojej. Wyrzuciłem się tu.
On z dystansu wali.
Kto?
No i
No co mnie zabijasz?
Sorki, pomyliłem się. Hop, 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 hop. O!
Zabiłem Miko!
Super. Brawo. A, Oli jest na ostatnim miejscu. Czemu nie zabiłeś żadnego gościa?
też nie mam tam nawet. Ja jestem na Skywars. Jakbyś nie wiedział.
A następny odcinek będzie z chowanego. Zabiłem Zorkę. Zabiłem Misiu.
A ja Minecrafta.
Fajnie. Emer Blue.
Xmiko wygrał grę, a my musimy na tym już kończyć. Pożegnaj się.
Przestań udawać, że
Nara.
Jest. To był 19. odcinek. No. Pa.